Pozdrawiam serdecznie. Wcześniej dzisiaj, no bo, bo jak się walczy na E S P N, to oczywiście o tym oczywiście zdecydowanie więcej później. Jeśli chodzi o główną walkę tego weekendu, bez dwóch zdań, Beterbiew kontra Gwozdyk. Wracając do mojej myśli, jak się walczy na E S P N, no to wiadomo, że przegra się z futbolem amerykańskim w wykonaniu uniwersyteckim. W soboty w Stanach Zjednoczonych futbol amerykański absolutnie rządzi. E S P N, nie powiem, że żyje z tego, ale w każdym razie płaci miliardy dolarów, dosłownie miliardy dolarów, żeby pokazywać te mecze. Boks w tym momencie przegra i dlatego mamy jedną z najważniejszych walk w tej kategorii wagowej ostatnich lat w piątek. Taki dziwny termin. Dzisiaj trzy gale, którymi się zajmę. Łomianki, Newcastle i Filadelfia. Doskonale znane miejsce Maćkowi Sulęckiemu. Tutaj walczył z, z Rosado w Liacouras Center, ale zanim o tych walkach, dwa zdania o tym wszystkim, o czym już szerzej mówiłem. Dlatego nie będę w tym momencie wracał za mocno do, do, tragicznej, do tragicznej śmierci Patryka Deja. A na ten temat będziemy jeszcze wiele, wiele mówić. Niestety będą to rzeczy związane z, podejrzewam, jakimiś oskarżeniami o jakieś niedopatrzenia, których ja osobiście, promotorzy, ludzie niezwiązani z tą galą, bo ludzie związani z tą galą oczywiście powiedzą, że wszystko było super. Natomiast rzeczywiście wszystko, wszystko było super. Szkoda, że, że, że pewnie tak to będzie wyglądało, chociaż zobaczymy. Zobaczymy, czy to będzie miało reperkusje prawne, tak jak wspomniałem. No to jest część w tym komentarzu wczoraj wieczorem, zaraz po, zaraz po, po śmierci Patryka Deja, dwudziestosiedmioletniego pięściarza. Szerzej o tym we vlogach, natomiast no, tylko taka mała uwaga na temat, że no nie chciałbym, żeby teraz rozdrabniano to, kto jest komu winien, ile pieniędzy, to nikomu tutaj nie wróci, nie wróci życia, na pewno nie Patrykowi Dejowi. Może się to uda, może się to uda załatwić bez szargania no, wszystkiego dookoła, co jest związane z tym sportem. To tyle, jeśli chodzi o Patryka Deja. Na ten temat, tak jak wspomniałem, obawiam się, będziemy, będziemy jeszcze mówić w kwestiach innych niż sportowe. Natomiast tego samego dnia dobra, po części dobra wiadomość, znaczy jak się jest Errolem Spence'em Juniorem, no to No to, to nie jest po części dobra wiadomość, tylko to jest, nie, to jest niemożliwa wiadomość. Patrick Day, Pat, przepraszam, Errol Spence junior wczoraj e, wczesnym popołudniem wyszedł e, ze szpitala. Ani jeden, ani jednej złamanej gości, ani jednej złamanej, złamanej kości. A, potargany na twarzy. Praktycznie, praktycznie wszystko, co można powiedzieć o tym, e, jest niemożliwe, no bo wrzucam w tym momencie zdjęcia tego, tego białego Ferrari, no tutaj nie, nie miał prawa, nie miał prawa, nie miał prawa żyć. Co do tego nie ma żadnej wątpliwości. E, lekarze, którzy przyjechali na miejsce, policja, która zabezpieczała samochód, w ogóle nie mogła uwierzyć, że to jest, że to jest taka sytuacja. No. Jestem jakimś dzikusem, napisał na, zapis, napisał na, na Twitterze Errol Spence junior, mówiąc o tym, że ani jednej połamanej, połamanej kości. Natomiast będzie miał sprawę za jazdę w stanie nietrzeźwym. Policja w Stanach Zjednoczonych jest pod tym względem bardzo, bardzo ostra. To jest coś, co jest również bardzo mocno piętnowane w środkach masowego przekazu, więc to się tak, tak łatwo nie skończy dla, dla Errola Spence'a, chociaż biorąc pod uwagę, jak to się mogło skończyć, no to, to on by, to, to w ogóle nic. To jest, to jest w ogóle śmieszne. Policja nie będzie badała tego, czy, czy, czy jechał za szybko, czy nie, dlatego że nie brał żaden inny samochód w wypadku. Nie było tu innego samochodu, nie było ofiar poza, poza właścicielem tego białego, białego Ferrari. Um, nie wiemy, czy jechał za szybko. No, biorąc pod uwagę, jak widziałem to wideo, ten kozłujący samochód, to on dwadzieścia pięć, czy trzydzieści, czy czterdzieści, czy nawet osiemdziesiąt kilometrów na godzinę raczej nie jechał. Tylko to wyglądało jakby, jakby grzał zdecydowanie więcej. A jaka kara może go czekać za, za jazdę po pijanemu, ponieważ jest to pierwsze, pierwsze wykroczenie. Adwokaci mówią o, o zawieszeniu prawa jazdy, żadnej kary więzienia absolutnie tutaj nie będzie. Na temat ewentualnego powrotu do, do treningów e, e, słyszałem od kolegów z Teksasu, wczoraj wykonałem par, parę telefonów, że, że podobno w przyszłym tygodniu ma wrócić do treningu, co w ogóle jest, to w ogóle jest niemożliwe. To jest, to jest niemożliwe, oglądając ten wypadek. Na pewno znacie takie przypadki, że, że jest wypadek, kiedy ktoś, nie wiem, jedzie pięćdziesiąt na godzinę i nie żyje na przykład, a, a tutaj gościu wylatuje z cabrio Ferrari, e, samochód dachuje, e, przewraca się kilkakrotnie, to widać na, to widać na wideo. Gościu zaczyna treningi, nie wiem, trzy tygodnie po wypadku. W ogóle nie, nie, niemożliwa, niemożliwa sprawa. Całe szczęście, że nikomu nic się nie stało. Natomiast ten problem z tym alkoholem może być większy, dlatego że takie nieformalne e, informacje, zakulisowe informacje na temat Errola Spence'a, że po prostu no, lubi imprezy, nie używa żadnych środków, e, które są zakazane, bo alkohol jeszcze w Stanach Zjednoczonych zakazany nie jest. Natomiast no, Lubi imprezy. Tak to, tak to można, tak to można nazwać. No, mam nadzieję, że będzie lubił mniej teraz imprezy, a przede wszystkim, że nie będzie jeździł po pijaku, bo to zawsze jest coś strasznego. Tyle jeśli chodzi o dwa zupełnie przeciwstawne wypadki. Jeden chłopak zdrowy, walczy, co się może mu stać, nie żyje. Drugi e, grzeje ferrari, przewraca się, wraca do treningów, nic mu nie jest. No, życie jest, życie jest brutalne i nieobliczalne. To tyle takich e, e, mini komentarzy na temat, e, na temat tych najgorętszych wydarzeń ostatnich kilku, kilkudziesięciu, kilkudziesięciu godzin. Ostatnio w ogóle tych vlogów mam dużo, ale mam trochę, troszeczkę czasu. Niedługo zacznie się N B A, sezon N B A, więc podejrzewam, że tego czasu będę miał mniej, także proszę się specjalnie nie przyzwyczajać, bo to i tak, um, jak powiem, walą mnie po głowie różni ludzie, mówiąc, nie, nie masz co robić, weź zarabiaj pieniądze, a nie, a nie rób vlogów. No dobra, zdążymy jeszcze. Pieniądze zawsze można zarobić. A dobra, to teraz przechodzimy do dwóch gal. Pierwsza z nich um, Newcastle, a taki klasyczny amerykański, przepraszam, angielski pojedynek z zębem, gdzie jest dwóch pięściarzy, którzy się nie lubią, dwóch pięściarzy, którzy mają kibiców, którzy się kompletnie nie lubią. Natomiast walka z punktu widzenia światowego rankingu niespecjalnie interesująca, co nie znaczy, że walka Ritson kontra Robbie Davies będzie słaba. Prawdopodobnie będzie bardzo dobra. Jeden i drugi zawodnik dziewiętnaście, dziewiętnaście jeden, dziewiętnaście jeden. A rankingowo wygląda to w ten sposób, że Ritson, ja go gdzieś tak klasyfikuję, może nie wiem, top dwadzieścia pięć, dwudziestka piątka na świecie, Robbie Davies gdzieś koło piętnastego miejsca na świecie, czyli porównywalne, porównywalni zawodnicy, fajnie pasujące do siebie style, do style. Bitka będzie, natomiast no, nikt mnie nie przekona, że to jest walka, o, która ma jakieś ultra znaczenie dla tych najważniejszych. No bo ja przeczytam nazwiska tych najważniejszych w tej kategorii wagowej. Ramirez, Prograis, Taylor, Postol, Cano, Hooker, Barańczyk. To tylko, tylko tacy, którzy, kiedy przygotowywałem się dzisiaj do, do tego vloga, którzy przyszli mi do głowy. Każdy z nich wygrywa, wygrywa z e, którymkolwiek z nich. Czy jest to Ritson, czy jest to, czy jest to, czy jest to Robbie, Robbie Davies e, junior Kogo obstawiam? Obstawiam, obstawiam doświadczenie Davisa. Ritson dla mnie jest e, przecenianym e, pięściarzem. Dostaje, dostaje bonusa za to, że, że walczy w sposób e, fajny dla kibiców, wzbudza emocje, natomiast no, na, na ringu emocjami się nie wygrywa. Kiedy rywal jest lepszy, lepszy technicznie i, i bardziej doświadczony i miał lepszych, lepszych rywali. Taka jest, taka jest moja opinia co do, co do, co do tej walki. Tutaj stawiam na punkty Robbie Davies junior Raczej nokautu się nie spodziewam, natomiast nie zdziwiłbym się, jakby jeden i drugi leżał na deskach.
Fajna walka do oglądania. Zakładając, że te emocje, które towarzyszą wszystkiemu dookoła tych dwóch, dwóch pięściarzy, przełożą się na, przełożą się na, na to, co zobaczymy konkretnie na ringu w Newcastle w sobotę. Na tej walce, na tej gali walczy również coraz popularniejszy w Polsce. W Polsce jest tak, że jak ktoś walczy w Polsce, jeszcze wygra z pięściarzem, który jest znany w Polsce, no to od razu kibice, co jest zresztą całkowicie normalne, śledzą jego karierę. Myślę oczywiście o Bakole po walce z Wachem. Zainteresowanie tym pięściarzem na pewno wzrosło. Nie wiem, ilu, ilu kibiców boksu tak naprawdę znało Bakole przed tym, niż walczył z Wachem. Podejrzewam, że niewielu. Znaczy, jestem pewien, jestem pewien, że niewielu. Natomiast dwie uwagi na temat tego pojedynku. Bakole podpisał kontrakt z Matchroom Boxing i naprawdę, naprawdę Eddie Hearn stara się, żeby, żeby tym pięściarzom, który, których on podpisuje, przynajmniej rozbiegowo dawać pięściarzy, no nie powiem z niskiej półki, tylko spod lady. No bo ja powiem tak, jeżeli zamiana, jeżeli zamiana rywala Bakole z pana, który się nazywa Nguema, Gabriel Nguema, Hiszpan, na Kevina Johnsona, który ma czterdzieści lat, który nie robi nic po tym, że, poza tym, że stoi przy linach, ma wysoko podniesiony, e, podniesiony blok, gardę i od czasu do czasu rzadko zadaje cios, jest upgrade, czyli podniesieniem wartości tego, e, podniesieniem wartości tej walki, no to w tym momencie już chyba wszystko wiemy, jaka to w ogóle była walka. No bo ten, z którym miał walczyć e, e, Bakole, Gabriel Nguema, rekord, dorobek dziesięć zwycięstw, dziewięć porażek. Bam. Bam z Hiszpanii. Bum z Hiszpanii, przepraszam. Mówimy po polsku. A sześć K O. trzydzieści pięć lat. Wskakuje Kevin Johnson, który ma czterdzieści lat. Albo więcej, no ale powiedzmy, że ma czterdzieści lat. Ma czterdzieści lat. sto dwudziesty czwarty w rankingu, ten Nguema chyba, nie wiem, sto dziewięćdziesiąty w rankingu BoxReca, czyli, czyli w ogóle B U M. Wskakuje gościa dziewiąty raz w Wielkiej Brytanii, bardzo go lubią, trzy ostatnie przegrane walki, a trzydzieści cztery piętnaście dorobek e, walk, dorobek Kevina Johnsona, no, który wychodzi po to, żeby zarabiać pieniądze i nie zostać znokautowanym. To jest całe jego zadanie. Wychodzi, przestoi i na tym opiera się cały jego, cała jego sprzedawalność. Ciężko go znokautować. Ale to jest kompletna bzdura, dlatego że może ciężko go znokautować, ale wcale nie ciężko z nim wygrać.
Na, na tym to dokładnie polega. I to jest upgrade, moim zdaniem. Bo tamta walka to było szok słaby, natomiast to jest szok słaby również, ale nie aż tak słaby. No nie wiem, no zobacz, zobaczę Bakole. No, no chciałbym, żeby znokautował tego, tego Kevina Johnsona, bo w, może wreszcie przestanie występować na światowych ringach i mówić, że trudno mnie znokautować. Jak go Bakole znokautuje, co mam nadzieję nastąpi siódma, ósma runda, mój typ, to może wreszcie skończy się to przyjeżdżanie i, i sprzedawanie tego. Przegrywam, ale nie daje się znokautować. To tyle, jeśli chodzi o Newcastle. Przenosimy się z Newcastle do Łomianek. Gala, gala Tymexu. Powrót Damiana Wrzesińskiego. Właściwie nie powrót, bo Damian to w ogóle taki ultra e, często występujący pięściarz w dwa tysiące osiemnastym roku, aż pięć występów na, na ringach. No to jest rzeczywiście tempo, tempo maksymalne. E, jego rywalem jest Argentyńczyk Miguel Antin, którego trzeba błyskawicznie zweryfikować. To jest, to jest moje podejście do tego pojedynku, bo różnica między pięściarzami jest dziewięćdziesiąt miejsc, czy około dziewięćdziesiąt miejsc na korzyść Argentyńczyka, natomiast no, dla mnie jest to zbudowane na, na walkach z bumami. Kolejny raz pojawia się to słowo, więc trzeba e, to zdanie do Damiana, proszę zweryfikować gościa, który nigdy nie walczył poza Argentyną i ma nabity rekord e, walkami, nie wiem, w kantynach miejscowych, bo, bo tak to dokładnie, dokładnie wygląda. Nie wiem, jakim sposobem jest na tym dziewięćdziesiątym miejscu, tak jak wspomniałem, nigdy nie walczył poza Argentyną, to jest jego trzecia, trzecia walka w roku, trzeba wskoczyć na to miejsce i spróbować iść dalej. Damian, tak jak wspominałem, dosyć bogate, boga, bogata liczba walk, duża liczba walk, między innymi z Młodzińskim, z Chudeckim, a polskie rynki teraz atak na Argentynę, właściwie Argentyna atakuje Polskę. A, no nie wiem, powiedziałbym na punkty spokojnie, może, e, dobra, postawię na punkty zdecydowane zwycięstwo e, Damiana Wrzesińskiego w tej walce, ponieważ Argentyńczycy, <clears throat> Argentyńczycy podróżują parami, to na tej samej gali e, powrót Saszy Sidorenko, e, gratulujemy nowej, nowej generacji. E, Sasza Sidorenko, jedna z najbardziej utalentowanych w Polsce pięściarek, siedem walk, siedem zwycięstw. Fajnie się zawsze ją oglądało na ringu. Walczy z Argentynką Gomez, która przegrała pięć z ostatnich sześciu walk. Tak jak wspomniałem, ta gala w Łomiankach powinna się nazywać Dzień Weryfikacji Argentyny. Jednego i drugiego trzeba, trzeba zweryfikować. Zwycięstwo Saszy Sidorenko, innej możliwości absolutnie tutaj nie, nie widzę. Fajnie by było, gdyby wygrała przed czasem. Dziewczyny tak potwornie rzadko wygrywają przed czasem, że to już byłoby wydarzenie.
Także e, trzymam mocno po stronie Saszy Sidorenko i Damiana, Damiana Wrzesińskiego. Jedziemy teraz dalej, a właściwie dopiero teraz zaczynamy mówić o boksie przez olbrzymie B. Największe B. Jedna z walk, które chyba, nie wiem, dwa, dwa i pół roku temu mia-, siedziałem z, z, z kolegami w Nowym Jorku podczas jakiejś gali, siedzieliśmy w Jimmy's Corner, piliśmy wodę mineralną i mówiliśmy, jakie walki chcielibyśmy zobaczyć. Ta dyskusja była ostra i tak dalej, ale jedną z najczęściej podawanych, jedna z najczęściej podawa-, jedną z najczę-, jednym z najczęściej podawanych zestawień była walka Gwozdyk kontra Beterbiew. Natomiast no, dyskusja była taka, nie, no to no gdzie, no Beterbiew, po co by miał Beterbiew walczyć z Gwozdykiem, Gwozdyk nie jest mistrzem świata, jest za groźny na to, a o Gwozdyku, w którym mówimy, żeby go brać tak sobie, mógłby stracić ten niepokonany rekord, tytuł I B F-u i tak dalej. No i się zdarzyło. No i się zdarzyło, po-, zdarzyło się to, że niejaki Gwozdyk znokautował mistrza świata W B C, czyli Stevensona. No i w tym momencie ta, ta walka, ta walka stawała się, patrzymy, co się, co się dzieje, bo zawsze telefon włączony. Przepraszam was, ale rozumiecie. A w każdym razie nic specjalnego się nie dzieje, także nie przekazujemy, lecimy w dalszym ciągu na żywo, ale nagrywane. E, no i zaczęły się rozmowy na tej walki. Ja ciągle nie wierzyłem, że tej walki zobaczymy, bo, bo dla mnie to dream jest. To jest normalnie marzenie, to było zawsze zobaczyć tych dwóch gości przeciwko, przeciwko sobie. Wreszcie panowie się dogadali. Jest kwestia unifikacji. E S P N położyło tyle pieniędzy, ile chciała jedna i druga strona. Rzeczy, które wydawały się niemożliwe, stały się możliwe. Beterbiew, walczący do tej pory na D A Z N, walczy na E S P N-ie. Wszystko się ułożyło. Czyli w piątek wieczorem, u was około czwartej trzydzieści nad ranem, no zobaczymy walkę, no, której zaraz będę mówił. A z bliżej niesprecyzowanych powodów BoxRec, który, ja mówię o tym często, czasami ma te rankingi, czasami są ok, czasami nie. Wrzucam w tej chwili ranking, e, ranking wagi półciężkiej BoxReca, gdzie Beterbijewa nie ma w pierwszej dziesiątce. Jest tam paru dziwnych gości, który, po których Beterbiew przejechałby się nawet na rozgrzewce. Natomiast to akurat w tym momencie nie ma znaczenia, bo prawda jest taka, że spotyka się pięściarz numer, no nie wiem, dwa z numerem trzy, czy pięściarz numer jeden kontra numer dwa, wszystko jedno. Zamykam. Dla mnie każdy z nich, jeden i drugi, dla mnie Kowalew, Gwozdyk i Beterbiew są lepsi niż ostatni z mistrzów świata W B A, czyli, czyli o kim w tym momencie myślę? Myślę o pięściarzu, który występował ostatnio w walce z Cas-, z Castillo, czyli Dimitru Bivol. Dla mnie ta trójka jest lepsza, czyli Canelo jeszcze nie przymierzam do półciężkiej, bo jeszcze, jeszcze, jeszcze nie wygrał z, z Kowalowym. Czyli mamy absolutną walkę elity z elitą. Do tego mamy, bo czasami się tak zdarza, natomiast wiemy, że no walka może być różna. Teraz mamy kompletnie, zupełnie różne style. Mamy z jednej strony Beterbijewa. Specjalnie sobie zobaczyłem jego walkę z um, Usykiem w dwa tysiące dwunastym roku na olimpiadzie, na olimpiadzie w Londynie. Usyk wtedy jeszcze z takim włosem, wrzucam w tym momencie zdjęcie, na punkty, czterema punktami wygrał tą walkę, tą walkę Usyk. E, I od razu skojarzyło mi się jedno, jedno, jedno sformułowanie dotyczące, dotyczące Beterbijewa, że to jest, to jest pięściarz, który od początku miał styl, który nie pasował do amatorki, natomiast pasował do boksu zawodowego. To nigdy nie był... Usyk zawsze miał ustawiony boks pod amatorski sposób punktowania, te ciosy były ładne, widoczne i tak dalej. Natomiast jak walczy, to nie będę się rozkładał na, rozkładał na części pierwsze elementów taktyczno-technicznych, bo tak naprawdę to jest prosta walka. Prosta walka, znaczy nie do wytypowania, bo bukmacherzy, wrzucam w tej chwili typy bukmacherskie, to jest klasyczny przykład pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent walki. Dyspozycja dnia zadecyduje. A zakładając, że jeden i drugi wyjdą w idealnej dyspozycji, to co zadecyduje? Zadecyduje, kto będzie, kto będzie kontrolował tempo tej walki. Proste. Tu, tu niczego więcej nie ma. Jeśli agresja, a agresja Beterbijewa będzie agresją, zapisałem sobie, e, efektywną, no to wtedy, wtedy tą, tę, tą, tą walkę wygra i prawdopodobnie wygra ją przez nokaut. Natomiast jeśli agresja jego będzie nieefektywna, to znaczy nieporównywalnie lepiej walczący technicznie, lepiej pracujący na nogach, mający dłuższy zasięg ramion, czyli ta lewa, ten lewy prosty będzie potwornie ważny, kontrolowanie dystansu. Jeśli cztery, pięć, sześć rund minie i ta walka będzie cały czas koło remisu, każdy będzie miał po trzy, po trzy rundy, wszystkie pieniądze zobaczymy, bo oczywiście można robić zakłady w trakcie walk też również. Się zastanawiam, czy tego nie będę robił. Um, wszystkie, wszystkie pieniądze idą na Gwozdyka dla mnie, dlatego że im dalej ta walka będzie trwała, tym bardziej zdesperowany tym, że nie udaje mu się tym sposobem ja idę do przodu i ja cię stłamszę, bo to jest, to jest styl Beterbijewa. Tak jak wspomniałem, nie będę się tutaj, nie wiem, rozkładał prostych rzeczy na skomplikowane. On idzie do przodu, chce cię stłamsić. Natomiast mówi o tym również, e, mówi o tym również Bob Arum, że podobnie jak w tej walce, co ja mówiłem, że wcale bym się nie zdziwił, jakby w pojedynku Ritsona z Robbie Davisem juniorem jeden i drugi leżał na deskach, to samo tutaj. Ja się spodziewam, że jeden i drugi będzie le- leżał na deskach. A Beterbiew daje się trafić. Co do tego nie ma, nie ma, nie ma wątpliwości. Widzieliśmy go w Chicago rok temu na walce Tomka Adamka. Leżał chyba w pierwszej od razu, czy, czy, czy w pierwszej, czy w drugiej rundzie. Chyba w pierwszej rundzie od razu leżał. Wygrał ostatecznie przez nokaut i tak dalej. Natomiast jego łatwo trafić. Walczy przeciwko pięściarzowi, który Bardzo, bardzo precyzyjnie bije. Gwozdyk jest bardzo precyzyjny. Gwozdyk, e, tutaj ta ksywka gwóźdź e, zdecydowanie do niego przy, przy, przylgnęła, chociaż to nie jest knockout artist. E, Tym mistrzem nokautów specjalizującym się w tym jest Beterbiew. czternaście walk, czternaście walk wygranych przez nokaut. Natomiast nie wiem, o Derewiaczence się mówiło, że to jest technician, czyli technik. Dla mnie Gwozdyk jest podobnym pięściarzem, który będzie liczył właśnie na tą, na tą agresję. On będzie liczył na to, że, że Beterbiew będzie, będzie go atakował. Z drugiej strony Beterbiew nagle nie może zacząć stwierdzić, że o, ja całkowicie zmienię swój styl. Od tej pory pokażę wam wszystkim, jak ja pięknie potrafię walczyć, bo to nie jest on. Taką walkę on na, on na sto procent, na sto procent przegra. E, e, rozmawiałem z Usykiem na ten temat. Usyk jest święcie przekonany, że e, Gwozdyk tą walkę absolutnie zdominuje. Nie jestem przekonany, czy ją zdominuje. No, to, że wygrał ze Stevensonem, mającym również czterdzieści lat, to to jest zupełnie inny pięściarz w tej chwili, przeciwko któremu, któremu on stoi. Tam były pojedyncze ciosy, tu tych ciosów będzie miliony ze strony Beterbijewa. A niemożliwa do wytypowania walka, ultra trudna do wytypowania walka, tak jak wspomniałem, no, tempo pojedynku powie nam absolutnie wszystko na temat tego, kto wygra. No nie wiem, no zostanę, zostanę przy, zostanę przy Gwozdyku. Bardzo nieznaczny, bardzo nieznaczny e, faworyt. Tutaj nie ma faworyta. Tutaj zależy na, na, którego, na których bukmacherów i u których bukmacherów sprawdzacie, z kim rozmawiacie. Każdy powie, o, wygra, wygra ten lub ten, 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 czy Beterbiew, czy Gwozdyk. Natomiast na zakończenie każdy z tych, który się zna, powie, ale tak naprawdę może być w drugą stronę, bo może być. W każdym razie, zdecydowanie fenomenalna walka dla kibiców. Piątek wieczorem, wiem, że telewizja Polsat pokazuje to, nie możecie tego przegapić. No, to jest jedna z tych walk. Czasami ja tak mówię na zasadzie, że nie masz co robić, to zobacz, bo może być dobra. Natomiast teraz, jeśli masz co robić, to przestań to robić i oglądaj, oglądaj ten pojedynek. Tym optymistycznym akcentem jakoś dochodzę do siebie po tej, po tej, po tej tragedii w Chicago, bo no bo co, przecież możemy się tylko zachlastać, jak będziemy się, e, e, jak będziemy się za bardzo zamartwiać codziennym życiem. Cieszę się, że jest ta walka, bo może pozwoli nam, pozwoli nam zapomnieć o tym, co się stało w Chicago. Pozdrowienia dla wszystkich, najlepszego, trzymajcie się.